Już się gonimy, gonimy, ja go dopadłem, to jest jeszcze większe szczęście, bo ja go dopadłem.
Tak. I ty byś skoczył na niego. Prawda, jak on się przewrócił do tego, do ziemi, do ziemi, on zaczyna uciekać i u niego też już w pewnym momencie przerażenie na twarzy, wiesz? Marcin! Marcin! To jest potwornie trudne, zanim zaczniemy się bić.
Tak?
Pamiętaj o tym, że to strasznie ważne są tutaj oczy.
Jak ja będę z, ręcznej, z ręczną kamerą, to ja sobie na przykład tak mogę przejść, wiesz, i mogę się cofnąć tu, wiesz.
Tak, tak. Ale to już jesteśmy tu na wale wtedy.
Na wale, na wale.
To jak ty tą kamerą będziesz chodził?
Przed tym bieganiem, że jesteśmy przytuleni, ty chcesz...
No nie, nie na wale, ja po prostu pierdolę się tam w błoto, no. Tutaj się pojawiasz w kadrze, tutaj.
Tak.
Czyli jak chcesz pokazać twarz, to musisz na tu, na tą, na kamerę Marcina.
Na tą stronę.
No wiesz, no trudno obiecać, wiesz.
No nie obiecać, ale wiesz, na przykład jak go zaczniesz podtapiać, to to jest najważniejsze dla mnie, bo jak zasłonisz, no to wtedy podtopisz gościa i nic z tego nie będzie, nie?
Wiem. No ja wiem, dobrze.
A ja pierdolę, jakie, jakie to
Ale to nie, leciusieńka.
Poduszkę ci muszę założyć.
jest kurwa wygodne, ja.
Ale ci muszę poduszkę założyć.
Świetne w ogóle tutaj. To jest normalnie kamera, amerykańska kamera.
No.
Doskonała kamera.
Uwaga, kamera!
Tak?
Akcja!
Jezus Maria! No kurwa zawał.
Połóżcie mu coś do głowy. Szybko!
Już mu daję, już mu daję.
Róbmy, kochani.
Słuchaj, bo to jest...
O kurwa.
Ale... Słuchajcie!
Teraz masz tak, samego jego i klimat z, z Karolą.
Gdzie u nas? Poszła.
Tak.
Akcja! Karola, krzyk!
Janek! Gdzie on jest?
Dziękuję.
Mamy. Reanimacja!
Krzysiek wielki, byłeś wielki! Wódki mu dać!
To może poczekaj, wysuszę Łukasza, zaraz cię wysuszę, dobra?
No. Krzysiek, przepraszam. Przepraszam. No to oberwałeś tam parę razy.
Eee, okej.
Wiedziałam o tym, że to może być dobra scena, ale, ale to jest... No zrobiliście wielką scenę, no.
Słuchaj, masz jakieś skarpetki może?
Bo to nawet jakiś taki
Jeszcze?
I ręcznik macie?
Metafizyka. To jest po prostu ten, ta miłość absolutna. Już od razu zaczynam się wymądrzać. To ja przez cały czas się patrzyłam, jak robił to Marcin, wiesz.
Eee,
No Marcin to zrobił fenomenalnie. Niezwykle, niezwykle.
jedyny tam błąd jaki jest, jedyny, nie? Ale to wiesz, to są tyle dobrych rzeczy. Chociaż coś wybrniemy z tego. To jest, że, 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 że się ułożyliście, że, że się uło, że ułożyłeś go dokładnie inaczej, inaczej jak chciałem. Bo ja chciałem tak, a ułożyłeś go tak, nie? Na końcu.